Jesteśmy już w Grecji, na testach wysokie temperatury wcale nam nie przeszkadzały. Tak tutaj jest. Ta pora roku charakteryzuje się właśnie takimi nieprzyjaznymi, zwłaszcza w środku w samochodzie, temperaturami. Jesteśmy gotowi, choć zapoznanie z trasą to na pewno szykuje się bardzo mokre, śliskie, błotniste. Te szutry są bardzo, bardzo zdradliwe wtedy, kiedy pada deszcz. Jesteśmy gotowi do walki podczas rundy Mistrzostw Świata, podczas rajdu Akropolu, który kilka razy miałem okazję wygrywać w przeszłości. Darzę ten rajd wielkim sentymentem, ale też mam do niego duży respekt. Wiem, jak trudne to odcinki specjalne, jak dużo pułapek czyha na trasie, więc musimy pozostać skoncentrowani. Uśmiechy na twarzy nie mijają, nie schodzą nam, więc mam nadzieję, że również będzie tak przez cały, choć piekielnie trudny.